To poczekam aż będzie dubbing. Dis na różową, jest to. Dwie godziny temu. To? Jest już dubbing? O kurwa. Dobra, to na piątek. W piątek oglądamy, ja załatwię w Lodara. Boję za to chodzenie pierdolenie E, różowa! Niech między tytce! Jaki styl kredyt dziwko taki, chyba że wisi za metkę? Tyle tego przyjadła, że dziś byś miała na kawalerkę? Ale masz styki, z tego cię właśnie znają na mieście Nie sądziłam, że tak cię boli, że twój chłopak mi widzą paselnie Gdyby nie chodziło o kasy, to byś dalej miała wyjebane w żabę Po prostu robisz podkładkę, bo pali się dupa i przy... Ja pierdolę, ja żyję w Ameryce, widzowie Ostatnie miesiące tak myślę, ja tego się wyprowadzam stąd Bo to jest po prostu jest zbyt amerykańsko w tej Polsce Krywasz sprawę? ci Już na tobie poznała się pana Razem z nią też strudela Francji Takie właśnie są skutki wszystkich twoich chujowych akcji Czeka aż się skończyć dziewko tak szybko Nie trzymam języka za zębami, tak jak ty, sarka, nie trzyma straczki Czekam, aż się złączy dziwko, tak szybko jak kończysz swój chłopak F? W tą formie Mogłyśmy być jak koleżanki, wolałeś dwie Zostawiłaś swojego zioma, to teraz zostawiam ci twoje ziomalki Nie trzymam języka za zębami, tak jak ty, sarka, nie trzyma straczki Szybko spadną współpracy, jak siebie, niepotrzebne mi twoje promo. Lepiej zejdź na to na ziemię. Nie wyszła tobie zuziula. nowa też chlopa zajebie. Bo nie może znieść tego jak wziął malce idzie lepiej od ciebie. Prankujesz ludzi ciążą, później robisz loda z kaserkiem Popatrz na mnie i na siebie, kto bardziej wygląda na influencerkę. Zapraszam szma to do tanca, jak chcesz ze mną iść na aferkę. Mam jeszcze kilka asów arty, już wyszłaś na pozemkę. Czekam aż się skończyć tylko tak szybko szybkończ za zębami tak jak ty sarka nie trzyma straczki czekam aż się złączy dziwko tak szybko jak kończy twój chłopak kacpi mogłyśmy być jak koleżanki wolać mocno się dzieje, mocno się dzieje, no